Czas na sport, Kamil Babiarczuk, witam Państwa i zapraszam na blisko półgodzinną dawkę o lubuskim sporcie, a dziś będzie między innymi rozmowa z wicemistrzem świata juniorów w tenisie stołowym Mateuszem Zalewskim. Będzie także koszykówka i rozmowa z trenerem Oliverem Vidinem, a więc szkoleniowcem Enei Zastalu B C Zielona Góra. Porozmawiamy o tym, jak przebiegała ta pierwsza część sezonu w wykonaniu zastalowców, co wiemy o drużynie, a na jakie pytania tych odpowiedzi, odpowiedzi jeszcze nie znamy. Ale zanim o tym, to najpierw materiał wprowadzający felieton na temat tego, jak przebiegała ta pierwsza runda w Energa Basket Lidze właśnie w wykonaniu zastalowców. Sezon ligowy zielonogórzanie zaczęli od trzech przegranych z rzędu. Pierwszy triumf podopieczni Olivera Vidina odnieśli trzynastego października w Toruniu, ale gdy już nabrali rozpędu, zaczęli wygrywać mecz po meczu. Zatrzymał ich dopiero w końcówce listopada Trefl Sopot. Zespół Żana Tabaka wygrał w C R S-ie dziewięćdziesiąt dziewięć do osiemdziesięciu trzech i przerwał serię pięciu kolejnych zwycięstw zastalowców. Od początku grudnia do ostatniego ligowego spotkania pierwszej rundy Energa Basket Ligi Enea Zastal B C wygrał tylko dwa z sześciu spotkań. Uległ wyżej notowanym drużynom z Ostrowa Wielkopolskiego, Wrocławia i Warszawy. Najbardziej brzemienna w skutkach była jednak przegrana w Stargardzie siedemdziesiąt siedem do osiemdziesięciu dwóch z P G S Spójnią, która przesądziła o tym, że zielonogórzan zabraknie w turnieju finałowym Pucharu Polski po raz pierwszy od ośmiu lat. W ostatnich miesiącach zastalowcy rywalizowali także w nowym europejskim tworze lidze E N B L. Rozegrali w niej cztery spotkania i dwa z nich wygrali. Ostatnie miesiące były niezłe w wykonaniu odmłodzonego i nieopierzonego Zastalu, choć niewątpliwie potencjał drużyny Olivera Vidina wciąż nie został w pełni wykorzystany. A z nami jest trener zielonogórskich koszykarzy Oliver Vidin. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Trenerze, chciałbym zacząć od pytania w takim razie. Przedsezonowe zapowiedzi były takie, że Zastal to będzie drużyna, która będzie biła się o utrzymanie. Było sporo takich głosów. Wy w trakcie rundy pokazaliście, że stać was na dużo, dużo więcej. Więc zestawiając to, co było przed sezonem, z tą waszą aktualną pozycją po pierwszej rundzie, jaka jest ocena tej rundy według pana? Jak pan ocenia swój zespół? Pochwaliłby go pan za te piętnaście spotkań, czy jednak bardziej zganił, e, ukarał wręcz można powiedzieć?
Pa dobra, ja ani ukarał, ani dużo chwalił. Mhm. Od meczu do meczu. Byli mecze, gdzie ich było trzeba pochwalić, byli mecze, gdzie było ich trzeba ukarać. Na pewno moim zdaniem mieliśmy wygrać dwa albo trzy mecze więcej. Nie, że mieliśmy na to siły i możliwości, ale po, z kilka, z kilka powodów, czyli <clears throat> braku albo w koncentracji, albo e, nietrenowania, bo różnych rzeczy się działy, czy kontuzji, czy nas nie było na treningu, albo terminarz był bardzo wąski, graliśmy, nie wiem, za cztery dni, za cztery dni, za pięć dni graliśmy cztery mecze, albo takie rzeczy się zdarzały.
I, i bo się łączy z, z ligą E M B L, plus ta podróż i tak dalej.
N B L. Mhm.
I ostatnia rzecz, niestety mieliśmy ten terminarz na początku takim, że z piętnastu meczów graliśmy dziewięć na wyjezdach, a sześć w domu, czyli bardzo, bardzo mało drużyn w lidze naszej P L K zagrało tak. I myślę, że to jest duża przewaga, bo drużyna na przykład, powiedzmy Szpunia, która wyszła jak ostatnia na Puchar Polski, oni mieli osiem meczów w domu, co jest dwa więcej niż my, a myślę, że konkretnie jak chodzi o mecz z Punią, jakby się grał w Zielonej Góry i było zwycięstwo, to my, my jesteśmy na Pucharu Polskim.
Mhm.
Czyli te małe różnice e, robią dużo, duże różnice faktycznie. Małe rzeczy robią duże różnice. Także i pochwalił, i ukarał.
No dobrze, trenerze, a dla pana to jest rozczarowanie, że wy do tego Lublina ostatecznie nie pojedziecie? Dziesiąte miejsce, czyli nie ma was w tej czołowej siódemce, która zagra w Pucharze Polski.
Nie. Nie, myślę, że nie jest rozczarowanie, nie ma co, to jest młoda drużyna. Jakbyśmy poszli na ten Puchar Polski, szlibyśmy bez jakiejś presji. Oczywiście wtedy się naj, najłatwiejsze gra, bo chodzi zawsze o jeden mecz, czy tak jak w zeszłym sezonie Lublin, który był przedostatnią drużyną w lidze, wyszedł do finała. I to się w finale wygrywało, bo wygrywało dwadzieścia punktów w przerwę, czyli mogli wygrać te, do, do końca tego, tak, bo tam nie ma faworytów, tam każdy może wygrać z każdym.
Powalczy. Mhm.
Jest jedna kontuzja, jeden mecz, faul, problemy z faulami może być w tom jednym meczu i tak dalej, także mogła, mogłaby być dobra okazja na to, żebyśmy to wygrali, ale tak samo ja uważam, że puchar, nie polski, ogólnie puchary, jeżeli go nie wygrasz, ale grasz tylko finał, to nie powiem strata czasu, ale lepiej potrenować i przygotować się, albo odpocząć niż podróż, podróż, grać dwa mecze pod rząd, faktycznie trzy mecze pod rząd.
A na koniec i tak zostajesz bez trofeum.
Bez trofeum jeszcze jak złapiesz jakąś kontuzję.
Mhm.
Bo mi tak szczerze mówiąc, my nie jesteśmy drużyna, która może grać pod rząd trzy mecze w trzy dni, w trzech dniach. Próbowaliśmy w tym sezonie i widziałem, jak to wygląda. Na to musisz mieć doświadczenie, które my nie mamy, a to przez noc nie możesz dostać. Na to jest potrzebny czas, także nie ma żalu do tego. Żalu jest, że w lidze nie wygraliśmy kilka tych meczów, które byli do wygrania.
Mhm.
Moim zdaniem i jakbyśmy wygrali na przykład te trzy mecze, totalnie by wyglądało wszystko inne. Byliśmy no, może drugą albo trzecie miejsce na tablicy, i, a nie na dziesiątym.
No dobrze, trenerze, to dajmy głos w takim razie zawodnikom Enei Zastalu B C Zielona Góra, kapitan drużyny Przemysław Żołnierewicz i Sebastian Kowalczyk, rozgrywający, jak oni komentują ten brak awansu Zastalu po wielu, wielu latach, bo do tej pory niemal rokrocznie Zastal w tymże Pucharze Polski grał. Tym razem go zabraknie.
Gramy tak jak gramy, gdzieś tam pokonujemy słabsze drużyny, przegrywamy z lepszymi, więc ten środek tabeli jest, myślę, poprawną oceną naszej gry e, po tej połowie sezonu. E, czy byśmy pojechali na puchar, czy nie, to nie ma większego znaczenia, to jest jeden mecz, mamy drugą rundę, musimy po prostu się znacznie poprawić i skupić się na tym, żeby wejść do play-off.
Na pewno nie, nie rozczarowujący, bo przypominamy, jak wyglądał u nas początek sezonu, ten bilans zero trzy i do tego w ogóle inaczej wyglądał zespół.
zero trzy.
Zmiana nawet jednego zawodnika, ale to jest bardzo ważna pozycja numer jeden i kompletnie te, te role też się zmieniły, więc fajnie, że się od tego odbiliśmy, bo gdzieś jesteśmy teraz w połowie tabeli, ale, ale na pewno, jeżeli jest taka szansa, żeby być w Pucharze Polski i decyduje tak naprawdę o tym jeden mecz, no to to zawsze będzie bolało i, i, i szkoda, że się nie udało. Ale z drugiej strony jeszcze mamy drugą rundę i jeżeli chcemy być w play-offach, na pewno musimy wyciągnąć wnioski i, i zacząć grać lepiej.
Trenerze, podsumowujemy sobie tę pierwszą rundę. Ja też spojrzałem sobie na wasz bilans punktowy. tysiąc dwieście czterdzieści pięć punktów rzuconych. Jesteście lepsi między innymi od czwartego Trefla czy piątej Legii, ale też tysiąc dwieście czterdzieści cztery punkty stracone i tutaj lepsze są zespoły, które są w tabeli niżej niż wy, czyli na przykład dwunasty G T K Gliwice albo trzynasty Sokół Łańcut. Czy można z tego wnioskować, że problemem Zastalu w tym momencie jest ta obrona, że, że to nie funkcjonuje tak, jak powinno?
Myślę, że w Polsce jest ten problem, że ludzie, albo nie kibice, tylko ludzie, którzy o tym mówią, się nie znają na to. To, się nie, to jakbyś patrzeć, kto najwięcej strzelił bramek i kto najwięcej, najwięcej dostał bramek, że według tego patrzysz, jaka jest obrona. To nie może tak być. Druga rzecz, posiadania są bardzo ważne, czyli ile jest punktów na ile posiadań e, stracone. I wtedy możemy mówić coś o, to, o obronie. To jedna rzecz. I druga rzecz jest, ciężko ludzie nie rozumieją. Obrona jest obroną, ale jeżeli w ataku na przykład masz stratu, która jest na pol boiska podaniem, Słab, słabsze podanie zrobisz, oni robią przechwyt i ty nie jesteś w stanie w ogóle zrobić faulu, bo jakbyś go zrobił, to by było nie, że ty nie, nie po fizycznie nie możesz ani sfaulować, a nie, że jeszcze obronić.
Mhm. Idzie kontra, nie jesteś w stanie zareagować. Mhm. Mhm.
Czyli on robi przechwyt i idzie jeden na zero do kosza i daje kosz. I to nie jest słaba obrona. To jest słaby nie atak. To jest indywidualna e, słabość albo błąd przeciwnika, e, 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 zawodnika, e, który, który gra w ataku.
Błąd. Mhm.
I z tego słabszego podania robi się dwa do zera dla nich. Ja zawsze moim zawodnikom mówię, jedno słabsze podanie to jest czteropunktowe zagranie. Zamiast my, żebyśmy dali kosz, to oni go dają. I nie możemy sfaulować, nie, ma, nie mamy szansy no, obronić. Także nie myślę w ogóle to z tymi numerkami tam.
Okej.
O dużo ważniejsze jest plus minus zawodników na boisku.
No dobra, trenerze, a pan zawsze mówi o zbiórkach. Jak rozmawiamy przed meczami, prawie przed każdym meczem rozmawiamy, pan podkreśla, jak ważne dla was są te zbiórki. Też sobie w te statystyki spojrzałem. W ataku zbieracie świetnie, bo od was lepsze w tej lidze są tylko trzy zespoły, ale w defensywie tylko gorzej zbiera Astoria. To z czego to wynika, że świetnie skaczecie pod deską przeciwnika, a pod tą swoją już tak dobrze nie wyglądacie?
Teraz się spytam pana, a s, e, e, na podstawie czego? Na podstawie numer. Jak jedna drużyna mała trzydzieści zbiórki w obronie, a myśmy mali dwadzieścia osiem.
Mhm.
I na podstawie tego pan myśli, że więcej.
A czy, wie pan, to jest średnia na, to jest średnia na podstawie piętnastu spotkań. To już chyba jakieś wnioski na bazie jednej rundy możemy wyciągnąć.
A co, ale na podstawie czego? Nie wiem, pan czy w ogóle nie rozumie, o co mówię.
Mhm.
Czyli jak pan ma pięć ataków, pięć posiedzeń i z tego ja cztery razy zrobię przechwyt.
Mhm.
Zrobię przechwyt.
Mhm.
Albo pan zrobi jedno e, złe podanie, ja mu zrobię jeden przechwyt, raz mu zabierzem e, ofensywny e, faul i raz zrobi kroki. I raz wyrzuci na kosz i ja zrobię zbiórkę. I to jest jedna zbiórka w obronie, tak?
Mhm.
Ale cztery straty ma pan. Zrobił ofensywny faul, zrobił e, błąd krokowy, poczekaj.
Czyli zmierza... Mhm.
Zrobił to, to cztery, cztery, cztery razy si nie, pan nie, nie wyszedł do możliwości wyrzucić w ogóle piłkę na kosz. Jak piłka nie jest wyrzucona na kosz, jak nie jest wyrzucona na kosz, to nie może być zbiórki. Tak czy nie?
No jasne.
Kto jest najlepszym przechwytującym? E, e, o co mówimy teraz?
Zastal. Czyli co zmierza pan, rozumiem, zmierza pan do tego, że te y, średnie statystyki bez szerszego kontekstu nie mają znaczenia, tak?
A nie ma, to trzeba widzieć, ile zbiórki przeciwnicy robią przeciwko Zastalowi w ataku.
Mhm.
Wtedy możemy powiedzieć, że Zastal jest najlepszy albo najsłabszy. A to ile my mamy zbiórki w obronie, a to nie zależy tylko od nas. Oni mogą pod koszem wszystko trafiać i my, my możemy mieć zero zbiórek. To znaczy, że my, jak, nie, jak ktoś rzuca dziesięć na dziesięć pod koszem, to jest zero zbiórek.
To nie macie szans, jasne.
Co my, ma, my słabo zbieramy? Co mamy zbierać, jak nie ma zbiórki? Nie ma rzutu, nie ma nie, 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 nie trafionego rzutu. Czyli samym tym, że my stracimy tyle punktów, to dużo zbiórki i nie mamy w obronie, albo robimy najwyższy przechwytów. Tam nie jest napisane, ile jest błędów, ile jest stra- ile strat wymuszamy przeciwniku. Albo przechwyt jest przechwytem, ale ile razy zrobili przeciwnicy ofensywnego faulu, ile razy był, byli błąd kroków, ile razy byli trzy sekundy, ile razy było złe podanie, czy ja do, do autu, chcę powiedzieć.
Mhm.
Czyli to są cztery elementy, gdzie jest wszystko straty. I tam nie ma rzutu na kosz, nie ma zbiórki.
No jasne, jasne.
Czyli to nie ma znaczenia w ogóle. I tak, tak samo jest z tymi zbiórkami przed tym, co pan powiedział.
No dobrze. Rozumiem, rozumiem. No dobrze, trenerze, to inaczej w takim razie jeszcze pana zapytam. Kiedy ten zespół, o tym już chyba też kiedyś rozmawialiśmy, ale myślę, że warto to pytanie ponowić. Kiedy ten zespół pokaże pełnię swoich umiejętności? Bo pan często mówi o tym, że talent macie ogromny w tej drużynie, ale kiedy ona będzie w stanie zagrać na sto procent swoich możliwości?
Pa, No, możliwości o tym sezonie nie ma.
Te, mówimy o tym sezonie oczywiście.
Co idziemy więcej do przodu, to mieli, moim zdaniem mamy być lepszym. To nie może być, że do przodu gramy gorzej. To, że do przodu idziemy, a są słabsze można wykonności, nie wyniki, bo zależy przeciwko komu grasz, ale zależy też od kontuzji. I teraz na przykład nikt nie wie, że my przed meczem z Legią mieliśmy dwa trzy dni tylko osiem albo dziewięć zawodników na treningu. Graliśmy tylko raz, zagraliśmy pięć na pięć.
pięć na pięć. Mhm.
Przed meczem ze Śląskiem Jan Wójcik miał problem ze stopem dwa tygodnie, fakt, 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 nam nie miał grać w ogóle.
Miał nawet chyba nie grać w tym meczu, prawda?
Puściłem go na, na nie, faktycznie na jego a, a, odpowiedzialność, nie tylko, że on bardzo prośbę, że on chciał być, pomoc drużyny i tak dalej.
Odpowiedzialność? Prośbę, tak? Mhm. No bo też jego była drużyna, więc pewnie zależało mu, żeby we Wrocławiu zagrać.
Dokładnie, dokładnie. On chce, chce się pokazać i tak dalej, ale on jest zawodnikiem, który jak nie trenuje, bardzo słabo może zagrać w takich meczach. I przeciwko drużynie, która naprawdę jest dużo doświadczona. Czyli to, są, to jest dużo elementów do tego, jak my zagramy, co zagramy i jak ten poziom będzie chodzić do przodu.
No dobrze, trenerze, jest jeszcze jedna kwestia, która się często pojawia. Być może pan dzisiaj to wyjaśni raz, a dobrze wszystkim kibicom Zastalu. Czy te kwestie finansowe to nie jest czynnik, który wpływa na to, jak zespół wygląda, na to, jak się prezentują, że trochę brakuje motywacji, kiedy jednak te wypłaty nie przychodzą na czas?
Pan dobry, ja, ja nie mogę mówić o finansach, bo to nie jest moja praca, czyli ja, ja nie, nie, nie...
Tak, ale pytam pana, czy pana zdaniem to jest jakiś problem? Czy pan dostrzegł zmianę na przykład w motywacji tej drużyny w trakcie, w trakcie sezonu?
To oni, każdy jeden z tych zawodników, mówię o tych młodszych głównie, tu przyszedł nie dlatego, tego, żeby zarobić pieniądze, ale dlatego, żebyś se odbudować koszykarski i iść do przodu.
Mhm.
To jedna rzecz. Druga rzecz, każdy z nich więcej mniej wiedział, że będą spóźnienia, ale te spóźnienia są w miarę kontraktu. Czyli klub ma prawo do trzydziestu dni być spóźnieni z, z, z pensją. Ponad.
Jasne, trenerze, Janusz Jasiński tu tłumaczył, wszystko jest zgodnie z zapisami, natomiast fakt jest faktem, że te pieniądze nie przychodzą na czas.
Także nie ma tam.
Czy to nie jest demotywujące dla nich?
Pa nie ma, co ma być demotywujące? Ma co jeść, ma gdzie spać.
Mhm.
Co ma? Tam dwadzieścia trzy lat, dwadzieścia dwa, osiemnaście. Oni wszyscy zarabiają więcej niż pan.
Mhm.
Co by oni robili z tymi pieniędzmi?
No dobra, ale to teraz wrócę do tego, co pan mówił na temat zeszłego sezonu. Nie było pięć pensji, tak? Na koniec sezonu.
To byli...
I to był problem w playoffach, sam pan o tym mówił.
Pa, oczywiście, ale to nie wchodziło w kontraktach.
Mhm.
Oni już wszystkim mogli opuścić klub. Każdy jeden. Każdy jeden mógł rozwiązać kontrakt. Teraz nie może rozwiązać kontrakty. A wtedy mogli rozwiązać kontrakty. Co na końcu zrobił Joseph Divo. Czyli to jest duża różnica. Jak ktoś nie dostanie pięć miesięcy pensji, I jak ktoś nie dostanie miesiąc pensji, to jest duża różnica, to nie jest to same. To jedna rzecz. Druga rzecz, w zeszłym roku nie było młodych zawodników, tylko byli profesjonaliści, którzy tylko i wyłącznie grali o pieniądzach.
No ale zdaje się, że...
Nie grali o, o reszki.
No tak, ale to wie pan, to tak samo młody powinien dostawać pieniądze na czas za swoją wykonaną pracę, jak i doświadczony zawodnik. No chyba z tym się zgodzimy.
Nie. Ja się nie zgadzam.
Dlaczego?
Ja się nie zgadzam. Pa młody, młody zawodnik nie, nie gra i nie trenuje kvôli pieniądzom. Po co, na co są mu potrzebne pieniądze? Żeby miał co zjeść, żeby miał gdzie, gdzie mieszkać, to ma załatwione.
Mhm.
Co on będzie robić z tymi pieniędzmi? Gdzie ich on będzie miniać?
Może zainwestować na przykład.
On zainwestuje z dwadzieścia dwa lat. A to niech idzie, niech, se, niech robi biznes prywatny. Nie ma problemu. Niech, koś profesjonalny zawodnik, jak jest młody głównie, on się nie nadaje do biznesu. Lebo by był biznesmenem, a nie koszykarzem.
Ale może mieć menedżera, który albo na przykład rodziców, którzy mu to podpowiedzą.
Ale to jest kwestia, to wtedy w taką radzie nie chodzisz do Zastalu.
Wie pan, ale to...
Żebyś, tu w Polsce jest duży problem, że ludzie pewne rzeczy nie rozumieją. Dużo klubów w Europie, w Europie, nie mówię o Polsce tylko, i, i w Polsce ich jest, tylko się mówi tylko Zastal, ale i w, w Europie nie płacą cały rok.
Mhm.
Bo, na przykład zawodnicy Partizanu, Belgrad, jak szli na Final Four, to cały sezon nie mieli zapłacony. I, I o co my mówimy teraz? Profesjonaliści, nawet obcokrajowcy. Trzymali mordę, trenowali, grali, ale wiedzieli, że zrobię ten Final Four i po tym Final Fouru podpiszą kontrakty miliońskie. I tak i było. Co nie ma gwarantowania nic. Mogli nie wyjść do Final Fouru i nic. Oni te pieniądze dostali później, tak jak ich dostaną w Zastalu.
Co?
Bo Zastal, ja nie bronię Zastal, a mówię tak, jak jest prawda. Mógł tak samo, najłatwiejsze mógł powiedzieć Cieszyński, wiecie co, my pieniądze nie mamy, klub, klub se zamyka, komu byliśmy dłużni, to mu bo, Pan Bóg zapłaci, tak jak zrobił Zgorzelec albo Słupsk.
Mhm.
I dziękuję pięknie. I wtedy by nikt nie miał pretensji. I nikt by nic nie dostał. To tak wygląda. Bo nie, nie słyszę, że ktoś mówi o Zgorzelcu coś złego albo Słupsku. To można jest to sprawnym sposobem. Albo jest sprawnym sposobem, że gość się stara, żeby zapłacił wszystkie długi po kolei, czyli teraz jest zapłacony Frimani, Zyskowski i tak dalej. Albo, nie wiem, czy mnie pan rozumie, co jest lepsze?
Rozumiem, trenerze, rozumiem, do czego pan zmierza. Niestety jesteśmy po czasie, więc musimy kończyć naszą dyskusję, ale przedstawił pan punkt widzenia, rozumiem, pana i, i, i klubu.
Nie ma problemu. Nie może być dla młodego zawodnika, nie może być motywacją ogólnie dla sportowca. Nie może być pieniądze.
Motywacją.
Nie może być pieniądze.
I taki jest, taki jest przekaz
Pieniądze są tylko, pieniądze są tylko e, powód, nie powód, e, konsekwencja jego pracy.
mhm. jego pracy. Oliver Vidin, trener Enei Zastalu B C Zielona Góra. Bardzo dziękuję za rozmowę, panie trenerze.
Dziękuję.
Za moment Mateusz Zalewski, Z K S Palmiarnia Zielona Góra. A wcześniej prześledźmy sobie, jak przebiegał te, ta pierwsza część sezonu, jak przebiegała w wykonaniu Beniaminka Superligi.
Pierwsza runda Superligi w wykonaniu beniaminka rozgrywek była rewelacyjna. Na półmetku sezonu Z K S Palmiarnia zajmuje ósme miejsce w tabeli i był o włos, by przed rundą rewanżową znaleźć się w górnej połówce stawki. Mimo to wynik zielonogórzan jest bardzo dobrą pozycją wyjściową do walki o utrzymanie, choć ta będzie arcytrudna, bo po sezonie z ligą pożegnają się aż cztery drużyny. W wyniku Z K S-u nie byłoby bez Taiseia Matsushity. Z Japończykiem w składzie Beniaminek wygrał pięć z siedmiu spotkań. Bez niego tylko jedno z sześciu. Matsushita nie tylko gwarantuje zielonogórzanom punkty meczowe, ale dzięki niemu rośnie także pewność siebie jego młodszych kolegów. Niewątpliwie jego obecność w spotkaniach rundy rewanżowej, która startuje na początku lutego, będzie dla Z K S-u Palmiarnia nieoceniona. Jeśli klubowi uda się sprowadzić Azjatę przynajmniej na część rundy, wówczas o ligowy byt w Drzonkowie mogą być spokojni. A w naszym studiu Mateusz Zalewski, tenisista stołowy Z K S-u Palmiarnia Zielona Góra. Dzień dobry Mateusz, witam Cię.
Dzień dobry, witam.
I zanim o tym, jak przebiegała ta pierwsza runda w Waszym wykonaniu, to o to przedstawienie Cię zapytam. Tenisista stołowy czy ping-pongista? Bo często pojawia się też w relacjach z meczów ping-pongiści, natomiast to chyba nie jest do końca y, takie zamienne, prawda?
No, oficjalna forma to na pewno tenis stołowy w moim przypadku, ale no ping-pongista też zdarza się tak bardziej potocznie, to jest, że ping-pongista, ponieważ no to są tak naprawdę dwie różne dyscypliny. Oddzielnie są Mistrzostwa Świata w tenisa stołowego i w ping-ponga, różni się to szczególnie sprzętem. W tenisie stołowym mamy rakietkę z okładzinami, z gumami, możemy nadać rotację, zagrać o wiele szybciej, a w ping-pongu mamy te puste deski bez rotacji.
To jak w relacjach pomeczowych naszych nawet, dajmy przykład, pojawia się określenie ping-pongiści Z K S-u Palmiarni Zielona Góra, to obrażacie się na coś takiego, czy, czy jest okej, czy tak też może być?
Nie, nie, to jest okej, my nawet między sobą często się zdarza, mówimy, że ping-pongiści, nie tenisiści.
No dobra, ósme miejsce po pierwszej części sezonu. Bralibyście to miejsce w ciemno przed sezonem?
Ciężko stwierdzić, na pewno mamy bardzo dużo punktów i tą ilość punktów byśmy brali na pewno w ciemno, bo dwadzieścia punktów to jest bardzo dobra zaliczka, ale no byśmy wiadomo chcieli więcej, być w tej czołowej siódemce i już walczyć o te czołowe miejsca, a nie dalej bić się o utrzymanie.
Wiadomo, że ta stawka się teraz dzieli na pół, wy będziecie w tej dolnej połówce walczącej o utrzymanie, ale ta przewaga nad pierwszym zespołem, który spadłby w tym momencie z ligi po tej pierwszej części sezonu, jest taka chyba dosyć yy, niezła, chyba taka, która wam daje spokój, czy nie?
No tak, to jest wydaje mi się sześć, czy tam siedem, tak, no to to jest dosyć spora przewaga, ale no wiadomo, trzeba walczyć o każdy punkt.
Siedem chyba nawet punktów. Mhm.
Każdy punkt może zadecydować o tym, czy spadniemy, czy też się utrzymamy w tym sezonie.
A twoim zdaniem jak ważne będzie to, czy w tych meczach w rundzie rewanżowej wesprze was Taisei Matsushita?
Na pewno da nam dużo pewności, bo wiemy, że na, wiemy na jakim poziomie gra Taisei i Że może w każdym meczu dołożyć dwa punkty, jest w stanie to zrobić i no na pewno da nam to dużo pewności siebie.
Sześć zwycięstw w tej pierwszej rundzie Z K S-u Palmiarnia Zielona Góra. Tylko jedno, gdy Tajseja nie było w składzie. To pokazuje, że jego umiejętności dają wam bardzo dużo, ale chyba też, tak jak powiedziałeś, ta pewność, bo wy, kiedy on jest w składzie, gracie, mam wrażenie, inaczej, lepiej.
No też nam się tak wydaje, że no zawsze jest, jak jest ten lider w drużynie, gra się na pewno łatwiej. No i mamy tą, mamy tą świadomość, że nawet jak, jeśli nam coś nie pójdzie, to później gra on po nas i on jest w stanie wygrać każdy mecz. Jest jednym, myślę, z lepszych zawodników w tym sezonie w Lotto Super League.
Mateusz, jakbyśmy mieli oceniać tę pierwszą rundę, jeszcze tak kończąc ten temat, przed sezonem, nawet gdy rozmawialiśmy z trenerem Lucjanem Błaszczykiem, on tak wprost mówił, że ta walka o utrzymanie będzie bardzo trudna, bo aż cztery zespoły spadają w tym sezonie, po tym sezonie z Superligi Tenisa Stołowego. Natomiast no chyba ten wynik, który osiągnęliście, można oceniać tylko w samych superlatywach, prawda?
No tak, myślę, że możemy się cieszyć z tego, co mamy teraz i walczyć dalej, robić swoje i grać tak, jak najlepiej potrafimy.
No dobrze, to powoli będziemy przechodzili z tematu Z K S-u na temat już tylko dotyczący Ciebie, czyli tych Mistrzostw Świata Juniorów, ale zanim o tym jeszcze porozmawiamy, to krótko jeszcze o lidze. Ja sobie tak przed naszą rozmową prześledziłem Twój bilans. pięć siedem w tym sezonie, pięć zwycięstw, siedem porażek w meczach Superligi Tenisa Stołowego. Ten bilans, kiedy poprzednio Z K S grał w elicie, czyli w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym, był dużo, dużo słabszy. Co się zmieniło w takim razie w grze Mateusza Zalewskiego, że zdecydowanie lepiej już sobie radzi w tej elicie tenisa z tymi najlepszymi tenisistami stołowymi, ping-pongistami również w Polsce?
No wtedy byłem na pewno młodszy, dużo mniej doświadczony. W, w tym czasie zagrałem dużo meczy, dużo turniejów, też zagranicznych, co mi dało doświadczenie. No, na pewno też moje umiejętności się po prostu poprawiły. Gram na o wiele lepszym poziomie niż grałem te dwa sezony temu.
Z tego bilansu, który po, o którym wspomniałem, jesteś zadowolony, czy jednak jakieś lekkie rozczarowanie jest?
Zadowolony jestem. Myślę, że te mecze, co y, powinienem wygrać, gdzie byłem, można powiedzieć, faworytem, to we większości wygrywałem, z lepszymi zawodnikami walczyłem, więc jestem zadowolony.
No dobrze, to powiedz w takim razie jeszcze, jak zmieniło się twoje nastawienie generalnie? Ja pamiętam, kiedy zaczynałeś, debiutowałeś w Z K S-ie, prawdopodobnie chyba nawet piętnastu lat nie miałeś, kiedy rozgrywałeś swój pierwszy mecz w Superlidze, popraw mnie, jeśli się mylę.
Szczerze nie pamiętam, czy już miałem skończone te piętnaście lat, czy nie. No na pewno na przełomie tych piętnastych urodzin.
Mhm. No dobra, jakbyś miał nam tak opisać, jak się zmieniło twoje podejście, emocje przed meczem, przed samym już podejściem do stołu, w trakcie tego spotkania, jak to wyglądało, powiedzmy w tym pełnym pierwszym sezonie dwa lata temu, jak to wygląda dzisiaj?
No wtedy na pewno się o wiele bardziej stresowałem. To były moje takie pierwsze Pierwsze granie na takim wysokim poziomie, przy takiej czasami bardzo dużej publiczności, czułem, tą, czułem ten stres. Teraz na pewno już jestem jakby przyzwyczajony do tego i jest mi o wiele łatwiej.
No dobra, jaki był dwa tysiące dwudziesty drugi rok, który kilkanaście dni temu nam się zakończył dla Mateusza Zalewskiego? Myślę sobie, że chyba całkiem niezły.
Tak, no też myślę, że był bardzo udany. Ta Superliga, dobre występy w Superlidze, medal Mistrzostw Europy drużynowych, medal Mistrzostw Świata drużynowych. No, bardzo udany.
No dobrze, no to o tych Mistrzostwach Świata pomówmy w takim razie. Srebro, przegrana w finale z Chińczykami, no ale wszyscy wiedzą, jaką potęgą w tenisie stołowym są Chińczycy. To chyba nie ma powodów do... Są tylko i wyłącznie powody do dumy, o tak powiem.
No, po, po przegranym meczu z Chińczykami nikt nie może, nie ma powodów do wstydu, bo wiadomo, Chińczycy są czołową reprezentacją na świecie. Ale mieliśmy też swoje szanse w tym finale. Zaczęliśmy od prowadzenia jeden do zera. Maciek Kubik wygrał swój pierwszy mecz z późniejszym mistrzem świata w singlu. Ale później Miłosz Redzimski po też dosyć wyrównanym meczu przegrał. To i później już jakoś tak myślę, że Chińczykom dodało to trochę skrzydeł i później już ciężko było.
A całe mistrzostwa, jak z twojej perspektywy wyglądały? Bo tak naprawdę do tego finału zdaje się dwa mecze, tak? Rozegraliście, bo w jednej ósmej mieliście wolny los.
Tak, pierwszą rundę mieliśmy wolny los, później y, mieliśmy, zagraliśmy z Australijczykami. To też nie był łatwy mecz, ponieważ dwóch z nich gra na bardzo wysokim poziomie, znaliśmy ich już wcześniej. Ale no, Miłosz i Maciek sobie poradzili w tych dwóch meczach. Następnie ja wygrałem również swój mecz, a następnie graliśmy z, z, Tajwan, z Tajwanem. E, oni byli też również, również w bardzo mocnym składzie, mieli jednego zawodnika z czołówki, który jest w, czoło, w czołówce, w czołówce na świecie, na listach juniorskich, tak, tak.
Mhm. W rankingu? Mhm.
Ale no, Maciek Kubik z nim już przegrywał dwa zero, dziesięć osiem. Wygrał ten mecz też. Bardzo dobrze, że udało mu się go wygrać i, no i wtedy byliśmy w finale, się już bardzo wtedy z tego cieszyliśmy, że możemy zagrać w tym finale z Chińczykami, ale wiadomo, jak zawsze chcieliśmy walczyć o złoto i zwyciężyć.
No dobrze, Mateusz, dobry był to rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Wspomniałeś też o tym medalu Mistrzostw Europy, już o tym nawet nie zdążymy powiedzieć. Czego Ci życzyć w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w takim razie?
No, na pewno utrzymania w Lotto Superlidze, tego byśmy chcieli najbardziej. Również Mistrzostwa Europy Juniorów w Polsce, w Gliwicach, tam chciałbym się pokazać z jak najlepszej strony.
No i chyba tym marzeniem jest też, żeby w tym singlu, prawda? Trochę lepiej wypadło.
Tak, tak. No, w singlu jeszcze się nie udało pokazać nic, nic dobrego. Jedynie tam w drużynówce Na tych poprzednich Mistrzostwach Europy jestem zadowolony z tego bardzo, z tego występu, ale w singlu jeszcze chciałbym się poprawić.
No to życzymy tych dobrych występów i w Superlidze, i, i w Mistrzostwach Europy również. Mateusz Zalewski, tenisista stołowy Z K S-u Palmiarnia Zielona Góra, przy tej nomenklaturze zostanę. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu również dziękujemy. To był program Czas na Sport. Widzimy się w przyszłą środę. Do zobaczenia.